Moje typowe śniadanie od paru dni. Przyjechaliśmy poglądać wodospady. Na początku myśleliśmy, że przyjeżdżamy po prostu w takie standardowe miejsce, w jakich już byliśmy. Przyjeżdżasz, kupujesz bilet, samemu idziesz w dane miejsce, oglądasz wodospady, wracasz. A tutaj, a tutaj pełen program. Wykupienie biletów, przewodnik. Wolę w takie miejsca raczej chodzić sama, spędzić sobie tyle czasu, ile potrzebuję. Ale jednak dobrze, że ten przewodnik jest z nami, bo to jest taka droga, żebyśmy sami raczej nie trafili. Bez żadnych oznaczeń. No raczej bez niego byśmy nie znaleźli tych wodospadów. Zbliżamy się już do pierwszego z czterech wodospadów. Mam nadzieję, że to będą przepiękne widoki. Dużo bardziej interesujące i ciekawsze są te ścieżki, które prowadzą do tych wodospadów, niż same wodospady. Mimo wszystko jest fajnie je zobaczyć. Te ścieżki są naprawdę ciekawe i ma być jeszcze ciekawiej. A my jak zwykle takie wyprawy w klapkach, ale nasz przewodnik tak samo jest w japonkach. Trzeci wodospad. Bardzo dużo ludzi tutaj robi sobie z nami zdjęcia. Nie wiemy dlaczego. Raz mieliśmy przed chwileczką.
Przerwałam swoją przemowę, bo zobaczyłam małpki. Na tym wyjeździe już parę razy ludzie podchodzą do nas, aby zrobić sobie z nami zdjęcie. Przykład chociażby z teraz, przed chwileczką, zrobiliśmy zdjęcie parze, żeby mieli wspólne zdjęcie przy wodospadzie, po czym nagle się zapytali, czy mogą zrobić sobie z nami zdjęcie wspólne. Okej. Tak samo mieliśmy przykład w tym małpim lesie na Bali. Pewna rodzinka podeszła do mnie, się zapytała, czy mogą sobie zrobić ze mną zdjęcie. Później chcieli kolejne zdjęcie razem ze mną, z moim chłopakiem. Jesteśmy już tutaj sławni. Nie no, żartuję, ale śmieliśmy się, że może przypominamy im te małpki z lasu, w którym właśnie wtedy byliśmy. Nie wiem do końca, o co chodzi, po co, ale już nieraz słyszałam takie historie, że azjatyckie rodziny robią sobie zdjęcie z europejskimi ludźmi. Skończyliśmy wycieczkę po wodospadach. Dwa pierwsze wodospady były ładne, fajniejsza była ścieżka do nich, ale te dwa kolejne były przepiękne. A te klapki, które mam na sobie, już chyba przetrwają wszystko. Jesteśmy z powrotem na Bali. Dzisiejsza podróż z Lombok tutaj to była jedna wielka katastrofa. Było, minęło, trzeba zapomnieć. To jest już nasz ostatni przystanek przed powrotem do domu. Idziemy się ogarnąć po podróży i ruszamy w miasto. Nasz widok z okna, w sumie to z tarasu. Tak w ogóle, jak zdążyliście już pewnie zauważyć, przeżyłam tą degustację chipsa, mega ostrego chipsa. Nagrałam z tego nawet filmik, w pewnym momencie musiałam co prawda przerwać, ale później dokończyłam go, bo musiałam walczyć o swoje życie.
On pojawi się po tych wszystkich vlogach z Bali, dlatego wyczekujcie. Wczoraj był czwartek i byliśmy w takiej restauracji, gdzie w każdy czwartek, jak złoży się zamówienie na nachosy i drinka za minimalną kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy rupii, możemy sobie wtedy w tym miejscu zrobić mały tatuaż za darmo. I taki w sumie wczoraj miałam plan, też chciałam tam zrobić tatuaż. Wczoraj jak my tam byliśmy, to naprawdę było dużo ludzi, głośno, chaos, jeszcze w tym dniu było jakieś karaoke, nie do końca wiedziałam, gdzie jest to stanowisko do tatuowania, chciałam je pierw obczaić, dlatego stwierdziłam, dobra, trudno, odpuszczam sobie, tatuaż zrobię, ale w innym miejscu. Jesteśmy w ogóle teraz w innej części Bali, Canggu, jeżeli dobrze wymawiam. Tu jest chyba dużo więcej ładnych restauracji, jakichś sklepików. Jedziemy teraz na taki market z ciuchami, badziewiami, torebkami. Może coś ładnego tam znajdę i kupię. Pierwszy zakup, ale nie do końca udany. Do tego jeszcze tyle plastiku na jednego szejka. Popełniłam zakupy. Nie zaszalałam, ale jakieś drobiazgi udało mi się znaleźć. Plaże w tej części Bali wydają się też dużo czystsze, ładniejsze niż w Ubud, tam gdzie byliśmy na samym początku. Dlatego następnym razem, jeżeli będziemy się wybierać do Bali, to chyba wybierzemy bardziej tą część niż Ubud. Zawsze można pojechać sobie skuterem, zobaczyć, co się chce zobaczyć i wrócić tutaj w to miejsce. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jest bardzo głośno, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. To miejsce jest naprawdę warte uwagi. Jedzenie bardzo pyszne. A jeżeli chodzi o tatuaż, ta sprawa się troszeczkę skomplikowała. Niestety nie uda mi się zrobić na tym wyjeździe żadnego tatuażu. Szkoda, bo miałam naprawdę fajny pomysł na ten tatuaż. Chciałam go zrobić tutaj na Bali. Nie wszystko zawsze idzie po naszej myśli. Żałuję teraz, że nie zrobiłam tego tatuażu wczoraj w tej restauracji. Jakkolwiek to brzmi, zrobić tatuaż w restauracji. Żałuję naprawdę. No trudno. Jeszcze kiedyś przylecimy na Bali, wtedy może uda mi się zrobić tatuaż na Bali. Teraz idziemy na jakiś dobry koktajl.
Przyjechaliśmy przed chwileczką do naszego hotelu. Została nam ostatnia godzina i będziemy zbierać się na lotnisko. Trzy tygodnie na Bali właśnie dobiegły końca. Czas wrócić do domu. Mamy teraz czas, żeby na spokojnie się ogarnąć, domknąć walizki i zaczynamy podróż do domu. My już na lotnisku czekamy i teraz parę słów ode mnie. Bali. Przez to, jak influencerzy przedstawiają to wszystko w internecie, człowiek nastawia się na takie wielkie, spektakularne wow, a w rzeczywistości wcale tak nie jest. Na Bali znajdziecie bardzo dużo pięknych miejsc, to prawda, ale tak samo dużo jest też rzeczy, które są troszeczkę mniej przyjemne dla oka i serca. I te śmieci, szok, aż takiej ilości śmieci to ja się nie spodziewałam. W porównaniu z Tajlandią to jest niebo a ziemia. Jakbym miała teraz wybierać pomiędzy Bali a Tajlandią, to bez zawahania wybieram Tajlandię. Mimo wszystko cieszymy się, że tutaj przylecieliśmy, bardzo miło spędziliśmy tutaj czas. Czy polecam? Polecam przylecieć na Bali, bo polecam zwiedzić cały świat. My tak samo jeszcze kiedyś tutaj wrócimy, mimo tych minusów, które znaleźliśmy, które nam przeszkadzały. Bo to, że to wszystko nie wygląda tak, jak dużo osób popularnych w internecie pokazuje, nie znaczy, że tutaj nie jest pięknie. Jak już się pewnie domyślacie, to jest ostatnia część serii vlogi z Bali. Mam nadzieję, że wszystkie części Wam się podobały. Ja już będę się z Wami żegnać, ale widzimy się w następnym filmiku. Hej!